Miłość. Karty przełożyłam, tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, król mieczy. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka mieczy. Wynik, odpowiedź, rada? Dwójka kielichów. Sedno, król mieczy. To jest czas, kiedy człowiek może wprowadzać w życie swoje plany. Zyskał zdolność wyrażenia swoich przekonań czy poglądów, dzięki czemu już nie pozwala myśleć innym za siebie. Posiada już horyzonty, nie demonstruje swoich uczuć na zewnątrz. Nie chce przebywać z osobą, która dominuje w związku czy w znajomości. Już ma oczy szeroko otwarte. Człowiek w końcu przejrzał na oczy i porzuca, czy porzucił swoją niespełnioną miłość na cześć wolności i niezależności oraz bycia nieszczęśliwym człowiekiem. Teraz szuka mądrze partnera dla siebie i chce być wreszcie szczęśliwym człowiekiem. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka mieczy. Tutaj mogły być nieczyste i niehonorowe zagrywki przez stronę przeciwną. Człowiek niepotrzebnie zaufał, uwierzył. To też mógł być jakiś powrót. To są ukryte motywy. Wykorzystanie w nieelegancki sposób. To są kłamstwa, zdrada. Wynik, odpowiedź, rada, dwójka kielichów. Tutaj jest pokazane takie doświadczenie słodko-kwaśne. Aby zmienić świat zewnętrzny, należy najpierw zmienić swój świat wewnętrzny. Pamiętaj o uśmiechu, miłych gestach, podziękowaniu. Bo to wszystko trzeba zrobić, by później być szczęśliwym. Bardzo ważna jest równowaga. Należy porzucić emocje, a przewrócić empatię i racjonalność. W empatii są emocje. Żeby spotkać dla siebie odpowiedniego partnera, to człowiek musi mieć w sobie 50% empatii i 50% racjonalności. I wtedy twoja dusza czy umysł właściwie wybierze potencjalnego partnera dla ciebie. Odpowiedniego partnera dla ciebie. I tego ci życzę. Życzę ci wszystkiego dobrego. Dużo miłości i zdrowia. Dziękuję. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Dziękuję. Klara Tarot. Dbaj o siebie.